O polsce gospodarce. Jeżeli pracującym ludziom będziecie odbierać, zabierać im pieniądze, uciskać podatkami, kombinacjami, da. Dobrzy ludzie chcą pracować, tak? I zarabiać po europejsku, tak? Dać ludziom przyzwoicie zarobić, bo chcą pracować, pracują, tak? Takie powinno być państwo polskie, zachodnie, zachód, żeby to była zachodnia Europa, a nie kraj biedny, da. Nie dla kombinacji, ale dla pracy, da. Praca uszlachetnia, da. Powinniśmy dać ludziom zarobić godnie, żeby mogli oszczędzić i inwestować, bogacić się swoją pracą, da. A nie kombinacjami, tak. No jak ktoś jest przedsiębiorczy, to może, ale za pracę powinno być odpowiednie, sowite wynagrodzenie, tak, bo pracuje, tak. I w normie pracuje te osiem godzin, nie ponad normę, tak. Zarabiam przyzwoicie, tak. Taka powinna być polska gospodarka, tak. Taki powinien być kraj, tak. Wiadomo, żadna dziewczyna, nie tak hipotetycznie jest dziewczyna czy tam chłopak, nie będzie chciała pracować jako sprzedawca w danym sklepie, tak? Czy być barmanem, tak? Bo są próżni, tak? Nie chce się im się pracować, tak? Czy być tym kierowcą, tak? No ale trzeba dać ludziom zarobić. Ludzie chcą pracować i dać im zarobić. I pracować, praca powinna być w normie, no, ustawowi, czyli osiem godzin, tak? A ludzie próżni, źli nie chcą pracować, tylko chcą wyrządzać zło, tak? I tak funkcjonują, tak? Po trupach do celu, kolekcjonowanie zer, tak? Tworzenie intryg, wyrządzanie zła, tak? Ludzie dobrzy to pracowici, ludzie źli to próżni, tak? I pazerni na pieniądze. Taka jest świadomość rzeczywistości. Piękny dzionek, lato.